Cześć, witam Cię w Szkole Językowej Talkway, ja mam na imię Łukasz i zapraszam Cię dzisiaj na Introduction. Przejdziemy sobie krok po kroku przez wszystkie materiały. Pokażę Ci, jak się uczyć, co jest istotne, systemy, aplikacje, innowacje w nauczaniu, która nasza szkoła przedstawia. Wszystko po to, żebyś bezstresowo od samego początku mógł się skupić na mówieniu. Po to tu jesteś, żebyś nauczyć mówić. Pamiętaj, jak będziesz miał pytania, Twój coach służy pomocą. Jeżeli będzie w stanie Ci pomóc, zapraszam do mnie, ja to zrobię. Zabieramy się za Introduction, bez parę rzeczy, które muszę opowiedzieć, a nie chcę też przynudzać. Do dzieła. Nasz Introduction rozpoczniemy od konta studenta. Jest to nic innego jak miejsce, w którym są przechowane materiały swoich zajęć. Do tego celu używamy bezpłatnego konta Google Drive. Jeżeli go jeszcze nie masz, zachęcamy Cię, żebyś go pobrał. Możesz go mieć zarówno na komputerze, jak i na smartfonie. Zacznijmy sobie od Basics of English. Tak jak sama nazwa mówi, basic, czyli kwestie proste. Na przykład, sam zobacz, czasowniki nieregularne, make and do, bądź tak fajnie przygotowana grammar review. Coś, co możesz zrobić sam, nie potrzebujesz nas, żebyśmy my musieli Ci w tym pomóc. Zachęcamy Cię, żebyś okiem to rzucił, na pewno nam pomoże. Drugim bardzo ważnym plikiem jest Access Point. W tym pliku będziesz miał miejsce, w tym miejscu masz link, przez który łączysz się na zajęcia przy aplikacji Zoom. Zawsze pamiętaj, łącz się przez ten link. Po prawej stronie masz osoby, które są za Ciebie odpowiedzialne. Zacznijmy od coacha językowego. Adres e-mail i numer telefonu. Wszystkie kwestie, jeżeli chodzi o zmianę spotkania, dzień bądź godzinę, kieruj do swojego coacha językowego. Pamiętaj, że spotkania w naszej szkole nie przepadają. Możesz je zawsze przebukować 24 godziny przed danym spotkaniem. Kieruj się do coacha razem z grupą. Wszystkie zajęcia możecie przebukować. Poniżej masz progress asesora. Wszystkie kwestie, które nie będą z Maciejem możliwe do rozwiązania, kieruj do Marty. Marta Ci w tym wszystkim pomoże. Ola zajmuje się księgowością, czyli faktury. Wszystkie kwestie z księgowością będziesz mógł kierować do Oli. I poniżej jestem ja, czyli wszystko, co jest jeszcze nierozwiązane, kieruj bezpośrednio do mnie, ja Ci pomogę. Poniżej przydatne linki. Słownik internetowy, słuchanie i czytanie. Kwestie szalenie ważne podczas nauki języka angielskiego. To są nasze sugestie i rekomendacje. Zobacz, co jest pod tymi linkami. Jeżeli masz coś swojego, śmiało zostań przy swoim, aczkolwiek to są też fajne rzeczy, które warto mieć z tyłu głowy. Na drugiej stronie mamy nasze kursy. Kursy od kursu wprowadzającego po kursy podyplomowe techniczne. Ponownie hiperlinki, zobacz sobie, co się pod danymi kursami jeszcze kryje. Ostatnia strona, poziom znajomości języka według CEFR-a. Tu masz poziomy z rozpisanymi oczekiwaniami, jakie są pod danym levelem, czyli ten poziom to jest poziom najwyższej znajomości języka angielskiego, do tego właśnie poziomu tutaj dążymy.
Dobrze, cofamy się teraz do panelu głównego, harmonogram. W tym miejscu są przechowywane Twoje zajęcia. Jeżeli będzie potrzeba, żeby zmienić godzinę bądź dzień spotkania, razem z coachem wchodzicie, modyfikujecie, tak żebyś miał transparentnie wszystko przygotowane, wiedział, kiedy się kurs kończy, kiedy masz zajęcia, żeby nie było żadnego zaskoczenia. Kolejnym ważnym plikiem jest spis treści kursu. W tym wypadku jest to kurs Master, kurs 1 Business. Na każdym koncie studenta będzie Twój kurs docelowy, będziesz miał zakres tematów, również zakres kursu i elementy, jakie będą w danym kursie uwzględnione. Ponownie, wszystko transparentnie, będziesz wiedział, kiedy masz review, czy pierwsze, czy drugie, tak żebyś mógł się przygotować i był cały czas na bieżąco. Kolejnym ważnym plikiem jest pisanie. Na zajęciach skupiamy się w większości, w 90% na mówieniu. Słuchanie, pisanie, czytanie jest jak być drugoplanowe, ale również ważne. Do tego celu używamy takiego przygotowanego self-learningu. Na czym to polega? Sam zobacz. Po zapoznaniu się z materiałami wchodzisz sobie w to miejsce i wpisujesz tłumaczenie. Na przykład doszedłem do wniosku. I came to the conclusion that. Po napisaniu możesz sobie sprawdzić, jak powinno wyglądać prawdziwe tłumaczenie. To jest nasza sugestia. Jeżeli okaże się, że to, co napisałeś, jest inne od tego, co zostało zasugerowane i widzisz, że coś jest nie tak, możesz w tym miejscu ten kwadrat odznaczyć i dać informację do swojego coacha, że potrzebuje pomocy i coach Ci wytłumaczy, na czym problem polega. Wróćmy też do panelu głównego. W tym miejscu mamy kurs główny. I to jest najważniejsza rzecz. Każdy generalnie kurs będzie się składał z unitów. Każdy unit będzie miał w sobie roomy. Każdy room będzie się składał z różnych elementów. W tym wypadku mamy Case Study, Common Language, podcast i oczywiście Tricky Grammar. O tych wszystkich elementach opowiem szczegółowo, dosłownie zaraz, także rozpocznijmy od Tricky Grammar. Zabieramy się. Tricky Grammar, tak jak sama nazwa wskazuje, tricky, czyli gramatyka podchwytliwa. Nie są to tylko czasy angielskie, ale są to takie lubiane prepositions, in, at, on, coś, z czym każdy, kto się języka uczy, musi się zmierzyć. Ogólnie jest to baza najczęściej popełnianych błędów podczas nauki języka angielskiego. Część z tych kwestii jest łatwa do wyjaśnienia. Sam zobacz. Arriving in i arriving at. Czym to się różni? Arriving in użyjemy do miast i do krajów, podczas gdy arriving at użyjemy do miejsc, takich jak praca, kościół czy impreza. Łatwe, nie ma z tym żadnego problemu. Ale są też takie kwestie w języku angielskim, które są niewytłumaczalne. Na przykład coś jest na zdjęciu. Na zdjęciu kusi, żeby być on the picture, jest na zdjęciu. Ale uważaj, on the picture to jest błąd. Zawsze mówimy, że coś jest in the picture. Dlaczego? Tak już po prostu jest. Na zajęciach również będziemy bardzo intensywnie walczyli z swoimi naleciałościami językowymi, czyli coś, czego się nauczyłeś kiedyś, powtarzasz i jest to błędne. Jak często mówisz explain me, clarify me, describe me? To jest błąd językowy. Poprawnie powiem explain to me, clarify to me, describe to me. To jest poprawna wersja.
Coach również pokaże Ci na zajęciach błędy krytyczne. Na przykład, zobacz, w tym miejscu. In 2 hours, for 2 hours, within 2 hours. Co mam na myśli? Parę przykładów. I will be free in 2 hours. Będę wolny za 2 godziny. I will be free for 2 hours. Będę wolny przez 2 godziny. I I will be free within 2 hours. Będę wolny w ciągu 2 godzin. Jeżeli tu się pomylisz, jest duży, duży błąd, bo zmieniasz przekaz swojego zdania. Sumując, razem z coachem przejdziesz przez każdą frazę, zapoznasz, wytłumaczymy Ci. Twoim zadaniem jest nauczyć się i tych błędów w przyszłości po prostu nie popełniać. To było tyle, jeśli chodzi o Tricky Grammar. Przechodzimy teraz do Common Language. Common Language, to jak sama nazwa wskazuje, common, czyli kwestie bardzo popularne, potoczne. To jest nic innego jak zbiór najczęściej używanych fraz i zwrotów przez native speakerów, zarówno w języku biznesowym, jak i w języku ogólnym, codziennym. Teraz pokażę Ci, na czym polega nauka Common Language. Weźmy frazę come to the conclusion w języku biznesowym i w języku ogólnym. Business life. We faced a number of different problems with the subcontractor. Thus, we came to the conclusion that we need to terminate our collaboration. Private life. I've lived in Warsaw for many years. That's why I can easily come to the conclusion that this is the best place to enjoy your life. Ponownie, jedna fraza, dwie różne możliwości. Od Ciebie zależy, gdzie tej frazy użyjesz. Część z tych fraz również możemy modyfikować. Na przykład you can count on him. Możesz na nim polegać, ale również możesz powiedzieć you can count on my company, you can count on my family. Dlaczego nie? Na tym etapie również będziemy aktywnie pracowali nad gramatyką, ale to nie jest gramatyka na zasadzie prepositions, tylko to jest na przykład gramatyka czasów. Sam zobacz. Fraza get a handsome reward. Past simple. Last year I got a handsome reward. Future simple. I'm pretty sure I will get a handsome reward. First conditional. If you work hard, you will get a handsome reward. Dodatkowo, co też jest bardzo ważne, będziemy pracowali nad WH questions, czyli when, why, who, how much, how many. Why does she always get a handsome reward? When did she get a handsome reward? Ponownie, ty tworzysz zdania, my ci tylko w tym wszystkim pomagamy. Dodatkowo, przez każdą jedną frazę razem przejdziesz z coachem. Sprawdzimy wymowę i zrozumienie. Jeżeli się okaże, że błędnie coś wymawiasz, na przykład słowo tutaj hard, jeżeli to twarde r bardzo mocno akcentujesz, coach pokaże ci i powie ci, że nie akcentuj r, powiedz hard. Bardzo, bardzo miękkie r, bądź tak naprawdę w ogóle go nie akcentujemy. Dodatkowo oprócz budowania zdań w oparciu o jedną frazę, frazy będziemy łączyli, budowali całe zdania. Na przykład work hard to earn a living weźmy ze frazą come to the conclusion. Co możemy zrobić, mając takie dwie frazy? Pierwsza możliwość. Warsaw is an expensive city. That's why I came to the conclusion that I need to work hard to earn a living. Otherwise, I won't be able to make ends meet. Druga wersja. For the last couple of years, I've been working hard to earn a living, but I just came to the conclusion that's not enough to buy an apartment in Warsaw because you need at least 20% of your own contribution. Dwie różne możliwości, ty decydujesz, jak to będzie skonstruowane.
Co też jest ciekawe, część z tych fraz będziemy również personalizowali. Na przykład fraza see something with one's own eyes. To słowo one's możesz zamienić na my, his, her, their. I see something with my own eyes. You see something with your own eyes. I tak dalej. Na drugiej stronie mamy bubble exercise. To jest nic innego jak praca nad kreatywnością. Na czym to polega? Tu mamy frazy, które są połączone w pewien system, schemat. Na przykład weźmy ten zestaw. See something, something has just come up, my boss can count on me and call the meeting off. Co możemy zrobić z takimi trzema frazami? Sam zobacz. My boss can count on me because I plan my day in advance. And then I try to stick to my to-do list. But of course, life is unpredictable. And recently, before our annual meeting, something has just come up and I had to call the meeting off. To jest tylko jedna z możliwości, co możemy z takimi trzema bublami zrobić. Sumując, Common Language, baza najczęściej używanych fraz i zwrotów do poznawania języka, to nie jest tylko pojedyncze słowo i gramatyka, to jest kombinacja frazy, zwroty, idiomy połączona elementem gramatycznym. Przechodzimy teraz do case study, najważniejszego elementu naszego kursu. Case study jest to nic innego jak temat, w oparciu o który będziesz prowadził konwersację. Tematem tego case study jest Importance of Languages. Poniżej masz zestaw fraz i zwrotów, w taki sposób uporządkowany, żebyś mógł wykorzystać je podczas Twojej rozmowy. Po prawej stronie masz obszary, o których możesz wspomnieć, na przykład How to learn languages, bądź Benefits, bądź Why we don't learn languages. Na tym etapie uczymy się nowego słownictwa, ale również pracujemy nad słownictwem, które już masz. Sam zobacz. Na przykład po lewej stronie. Zamiast powiedzieć let's start, bardzo prosto. Możemy powiedzieć let's get the ball rolling. Zamiast powiedzieć I understand, możesz powiedzieć I see. Wzbogacamy, ulepszamy Twoje słownictwo. Co jest ciekawe, na pierwszy rzut oka może się wydawać, że tych fraz jest dużo, ale nasza szkoła ma specjalny system nauczania, specjalny algorytm, który wykorzysta część z tych fraz w materiałach kolejnych, czyli im głębiej idziesz w kurs, tym więcej powtarzasz. I co jest bardzo ważne, to są frazy uniwersalne, możemy je zawsze zmienić. Dla przykładu, how to go about learning, temat związany z nauką języka. Możemy zmienić na how to go about eating healthy, how to go about living longer. Od Ciebie zależy, jak to będzie wyglądało. Poniżej teraz pokażę Ci, co możesz zrobić, jak możesz te frazy połączyć. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie why we don't learn languages. Weźmy teraz kilka fraz. Na przykład tall order, excuses, spare time, commitment, experience, preoccupied, motivation, importance and stuck in a rut. Teraz pokażę Ci, co możesz zrobić. To jest tylko jedna z możliwości.
Some people are preoccupied with work. That's why they simply don't have time for learning. If you have been working for your company for many years, you probably got stuck in a rut and it's hard to make a decision to change it. Some people have a lack of motivation and power and avoid long-term commitment because they had bruising experiences with learning English in the past. The others don't see the importance of learning English because they don't use it on a daily basis and it's a tall order for them to learn anything new. Tak jak widzisz, fajny, długi dialog z wykorzystaniem dosłownie paru fraz. Od Ciebie zależy, jak to będzie wyglądało. Co jest też bardzo ważne, na zajęciach konwersujemy w 95%, ale czytanie, słuchanie, pisanie jest równie ważne, dlatego pod nasze dyktando, tu za moim wideo masz linki do słuchania i do czytania. Prosimy Cię, żebyś w domu, w wolnej chwili tymi generalnie linkami się zajął, czyli kliknął, sprawdził, zobaczył, jak to wszystko funkcjonuje, a na zajęciach o tym sobie będziemy rozmawiali. Quiz i grama tak naprawdę to jest taki self-learning, gdzie nie potrzebujesz nas, aczkolwiek jeżeli coś będzie niejasne, pamiętaj, że zawsze możesz się z nami skontaktować i nas się o to zapytać. Co jest bardzo ważne i super innowacyjne. W tym miejscu mamy podlinkowany podcast do naszego tematu, do naszego case study. To jest podcast, który opowiada właśnie o tym case study, czyli jedna rzecz. Na zajęciach przechodzisz przez każdą frazę z coachem. Zrozumienie, czytanie, wymowa, wszystko jest sprawdzane. Druga rzecz, poza zajęciami możesz słuchać tego podcastu, który opowiada właśnie o tym temacie, czyli dwa razy masz tak naprawdę fokus na tą samą generalnie frazę, bądź na ten sam content. To jest super ważne i super innowacyjne. Im więcej będziesz słuchał, więcej będziesz czytał, tym szybciej ta płynność językowa się nam pojawi. To było na tyle, jeżeli chodzi o case study. Tego materiału jest dość dużo, ale nie przejmuj się, on jest na tyle fajnie skompilowany, że później będziesz go wykorzystywał z automatu. Musi być dużo materiału, musi być dużo słownictwa, fraz, zwrotów, żebyś mógł przez ten całe spotkanie, żebyś mógł prowadzić konwersację, bo sama gramatyka i pojedynczy wyraz nie sprawi, że będziesz mówił przez tak naprawdę 90 minut na swoim spotkaniu. Idziemy teraz do aplikacji. Bardzo ciekawa rzecz. Oprócz samych materiałów do nauki języka angielskiego, które masz na dysku Google Drive, zachęcam Cię do aktywnego używania aplikacji do nauki języków obcych. Jest to aplikacja Quizlet. Dostęp do aplikacji masz za darmo. Teraz pokażę Ci, co ta aplikacja może dla Ciebie zrobić. Zalogujmy się. Wpiszmy sobie szkołę, TALKWAY School. Poszukajmy sobie wszystkie zestawy. Wybierzmy sobie pierwszy kurs, Master Course 1 Business, Semester 1. Jedźmy sobie na sam dół do pierwszych materiałów i wybierzmy sobie na przykład Common Language. Mamy tu cztery możliwości. Zacznijmy sobie od opcji Match. Jest to fajna gra na zasadzie włączenia kafli. Sam zobacz. Dojść do wniosku, że szukamy teraz odpowiednika.
Come to the conclusion. Ok, w tym miejscu. Jeżeli popełnisz błąd, będziesz miał punkty karne. Sam zobacz. Ok, bawisz się i dzięki temu również się uczysz języka. Druga opcja, flashcards. Klikamy. Jest to nic innego jak zgadywanie odpowiedzi. W zasadzie klikamy i zaglądamy, co jest z tyłu. Ta opcja jest fajna, bo ma również odsłuch. W tym miejscu masz głośnik i możesz odsłuchać sobie, jaka jest poprawna wymowa. To też jest ciekawe, w tym trybie na samej górze możesz sobie ustawić opcję Play Audio i z automatu wszystkie frazy będą odczytywane bez Twojego jakby zaangażowania. Czyli możesz sobie położyć telefon na blacie i aktywnie ćwiczyć odsłuch. To na razie sobie wyłączymy. Wracamy. Teraz tak, jeżeli wiesz, jaka jest poprawna odpowiedź, przesuwasz w prawo. Jeżeli nie wiesz, przesuwasz to w lewo. Załóżmy, że znamy wszystkie odpowiedzi, przejdźmy sobie do samego końca. Na końcu będziesz miał fajną statystykę Twojego wyniku. Zamykamy tą opcję, przechodzimy do opcji Learn. Ta opcja ma kilka możliwości. Zróbmy sobie od samego początku, zróbmy sobie Restart. Yes. I teraz tak. W tej opcji mamy kilka możliwości. Study quickly, memorize it all. Załóżmy, że chcemy study quickly. <clears throat> Mamy różne możliwości. Wybierasz sobie jedną z możliwości, która dla Ciebie jest najbardziej odpowiednia i ćwiczysz naukę języka angielskiego. Cofamy się teraz do ostatniej opcji, tą opcją jest test. Czyli po tych trzech możliwościach możesz testować swoją znajomość języka angielskiego. Tu mamy różne możliwości, zaczynając od question count, możesz sobie wybrać, ile chcesz. Załóżmy, że 12 odpowiedzi, czy w języku polskim, czy w języku angielskim, tak samo jak true, false, multiple choice, written, bądź na przykład error checking options, czy to jest smart correction, czy to jest standard correction. Wszystko zależy od Ciebie, co będziesz chciał, jak będziesz chciał swoją wiedzę sprawdzić. Ponownie zachęcam Cię, żebyś z tej aplikacji korzystał. To jest bardzo fajna aplikacja, ona jest dla Ciebie bezpłatna, nie musisz za nią płacić, a na pewno będzie fajnym dodatkiem do samej nauki języka angielskiego. To na tyle, jeżeli chodzi o introduction. Mam nadzieję, że nie było zbyt nudno i że wyraziłem się zrozumiale. Pamiętaj, jak coś będzie niejasne, pytaj się coacha, on Ci wszystkim pomoże. Na koniec parę słów ode mnie. Pamiętaj, że nauka języka to nie jest sprint, to jest maraton. Potrzebny jest czas, zaangażowanie i cierpliwość. My z naszej strony deklarujemy pełne zaangażowanie. Pomożemy, wyjaśnimy, zobrazujemy, nakierujemy Cię, jak masz się języka uczyć, ale to Ty musisz ten czas poświęcić. Ty musisz się angażować i nad tymi materiałami przysiąść. Bez Twojego zaangażowania na koniec dnia nie uda nam się za wiele zrobić. I pamiętaj, że uczysz się raz na całe życie wyłącznie dla siebie. Nie dla ocen, nie dla dyplomu, uczysz się dla siebie, żeby mieć tą umiejętność komunikowania się i funkcjonowania w tym XXI wieku, w tej dzisiejszej rzeczywistości. Wszystkiego dobrego, powodzenia w nauce, do zobaczenia na zajęciach, trzymaj się, cześć.